Co się dzieje z 12-letnią Hanią, podejrzaną o zabójstwo 11-letniej Danusi z Jeleniej Góry? Jak ustalił Fakt, dziewczynka przebywa w szpitalu. Nastolatka była pilnowana przez policjantów. Dziewczynka miała jednak dostęp do internetu. Śladem jej aktywności są wpisy zaledwie sprzed kilku godzin. To szokujące rysunki m.in. broni, czy też diabolicznych postaci, które odnajdywała w sieci i zamieszczała je na swoim profilu. Dyrekcja szpitala odmawia udzielenia informacji na temat stanu zdrowia Hani i jej pobytu w placówce. Według ustaleń Faktu dziewczynka przebywa w szpitalu od 15 grudnia. Trafiła tam z urazami palców i dłoni. Prawdopodobnie sama się pocięła. Będziemy o tym sobie jeszcze za chwilę mówić. Na dniach zostanie wypisana. Dlaczego dziewczynka miała dostęp do telefonu i dlaczego korzystała z mediów społecznościowych? Wiecie, że ona mogła zastraszać świadków różnych? Że, wiecie, zrobię ci to samo, jeśli powiesz. Rzeczniczka policji w Jeleniej Górze Edyta Bagrowska wyjaśniła, że sąd rodzinny w Jeleniej Górze zajmuje się sprawą nastolatki i sąd wydaje decyzję również w sprawie dostępu dziewczynki do telefonu czy mediów społecznościowych. Dodajmy, że wszystko więc na to wskazuje, że to właśnie sąd nie zabronił dwunastolatce buszować w sieci i nie zabrał jej telefonu i komputera. Horror przed szkołą podstawową numer 10 w Jeleniej Górze. Trzy noże w plecaku. Do tragedii doszło 15 grudnia, około godziny 14:25. Hania, 12 lat, zaatakowała 11-letnią Danusię. Zadała jej ciosy w okolice szyi. Z moich informacji wynika, że to były bardzo precyzyjne cięcia w tętnicę szyjną. Ciężko uwierzyć w to, że dziewczyna wcześniej tego nie ćwiczyła. Ofiara nie miała szans na przeżycie. Martwą dziewczynę znaleziono w rejonie ulicy Wyspiańskiego w pobliżu kładki pod strumieniem łączącym dwie części osiedla. To zaledwie kilkaset metrów od szkoły podstawowej numer 10, gdzie obie dziewczynki się uczyły. Po ataku na Danusie dwunastolatka okaleczyła się. Pocięła nożem palce u rąk i dłonie. Po czym uciekła do domu, gdzie obmyła się z krwi, miała następnie powrócić na miejsce, gdzie została zatrzymana przez policję. Śledczy zabezpieczyli także nóż, który miał zostać użyty jako narzędzie zbrodni. To harcerska finka, którą Hania w drodze do domu wyrzuciła do kosza na śmieci. W dniu popełnienia zbrodni Hania, według ustaleń, jeszcze drodzy Państwo, zwróćcie uwagę, że ona sama siebie okaleczyła, czyli zadźgała tą 11-latkę, następnie sama się poraniła. I teraz tak, biorąc pod uwagę, jak tutaj jest dużo nerwów, ścięgien, tak? No to jeżeli nie umiesz ciąć, to tak się załatwisz, że potem nie będziesz w stanie korzystać z telefonu komórkowego. Dziewczyna musiała mieć bardzo duże doświadczenie w obchodzeniu się z ostrzami. A doświadczenia w obchodzeniu się z ostrzami nie nabywa się, drodzy Państwo, w jeden dzień, ani nawet nie w jeden rok. Doświadczenie, pewność, zwłaszcza w sytuacji stresowej, to kilka lat musisz się umieć posługiwać, musisz ćwiczyć posługiwanie się ostrzami, różnymi ostrzami, bo to nie tylko nożami, również innymi ostrzami.
Generalnie jak opanujesz jeden typ ostrzy, to potem wszystkie inne już idą ci bardzo prosto. To jest potem tylko kwestia wyważenia. Czy po co sama się pochlastała? No po to, żeby upozorować, że się broniła. Zresztą potem to zeznała, że jej wersja jakby była taka, że się broniła, tak? Pierwsza wersja, potem zmieniła zdanie. Natomiast to, że się tak pochlastała, że nic sobie złego nie zrobiła, no to sugeruje, że umiała posługiwać się ostrzami. W dniu popełnienia zbrodni Hania według ustaleń faktu miała mieć w szkolnym plecaku dodatkowo dwa kuchenne noże. W innych mediach, i że się tak wyrażę, u internautów są bardziej szczegółowe opisy tych kuchennych noży. I nazywanie ich kuchennymi nożami to trochę tak jakby nazwać... Dobra, już bez porównań. To miało być bardzo specjalistyczne noże do patroszenia. Śledczy szukali ich nad brzegiem pobliskiego strumyka. Użyli wykrywacza metalu. Podejrzana o dokonanie makabrycznego zabójstwa dwunastolatka odwieziona została do szpitala. Nieoficjalnie, jak dowiedział się fakt, podczas przesłuchań dwunastolatka początkowo tłumaczyła, że padła ofiarą ataku ze strony Nanusi. Rozumiecie? Czyli jeszcze wrabiała tą jedenastolatkę i po to się pochlastała, żeby upozorować, tak? Że ona się broniła. Potem wyjaśniła, że uwaga, chciała sprawdzić, jak zabija się człowieka. <clears throat> Chciała sprawdzić, jak zabija się człowieka. Sąd rodzinny nie ujawnił do tej pory ani przebiegu zdarzenia, ani też motywów postępowania nastolatki. Ciekawostka jest taka, że jak ona miała 12 lat, to miała poniżej 13, nie? To jest prosta matematyka. Czy ona nawet do domu poprawczego za to nie trafi? Ona nawet nie trafi za to do domu poprawczego. Współczuję, jak ona nie trafi do domu ona prawdopodobnie trafi do normalnej szkoły gdzieś. Rozumiecie? I może to dalej zrobić. Powinna trafić do zamkniętego oddziału psychiatrycznego, ale czy trafi? Zobaczymy. A prawdopodobnie każdy, kto będzie o to pytał, będzie odsądzany od czci wiary. W takim społeczeństwie żyjemy. Sąd rodzinny w Jeleniej Górze. Zabójstwo. Jaka kara? Tak to czytamy. Przed sądem rodzinnym w Jeleniej Górze toczy się postępowanie w sprawie Hani. Dziewczynka, mimo że jest główną podejrzaną o dokonanie zabójstwa jedenastolatki, nie będzie odpowiadała karnie. Dlaczego? <laughs> Bo nie ma 13 lat. W świetle prawa jest dzieckiem i podlega ustawie o postępowaniu z nieletnimi. Zakłada ona działania wychowawcze. Nadzór nad rodziną dwunastolatki, między innymi dlatego też nie zabrano jej telefonu w szpitalu i miała dostęp do internetu. No, to najwyżej ograniczą, nawet nie zabiorą praw rodzicielskich rodzicom, tylko ograniczą. Super. Dzieciak, który stanowi śmiertelne niebezpieczeństwo dla otoczenia, trafi sobie do normalnej szkoły. I będzie stanowił takie zagrożenie dalej. A każdy, kto będzie się upominał o bezpieczeństwo naszych dzieci, będzie stygmatyzowany, że jak to jesteś nietolerancyjny.
No to ta tolerancja właśnie zabiła tą 11-letnią Danusię. Specjaliści z zakresu psychologii dziecięcej oraz eksperci prawa karnego zwracają uwagę, by w pierwszej kolejności zbadana została sytuacja rodzinna dziewczynki, bo być może tam znajduje się źródło jej problemów i powód brutalnego ataku na 11-latkę. Według internautów powodem było to, że <clears throat> rodzice dzięki swojej pozycji pozwalali, żeby ona robiła co chciała. Zgodnie z ustawą o postępowaniu wobec nieletnich dwunastolatka w ramach sankcji za swój czyn otrzyma dozór kuratora lub skierowania na zostanie do placówki leczniczej, czyli do psychiatryka. Agnieszka Makowska, wiceprezes Sądu Rejonowego w Jeleniej Górze, 17 grudnia poinformowała ogólnikowo, że wobec dziewczynki sąd zastosował środek tymczasowy. Nie ujawniła jednak, jaki to środek i na czym polega. Teraz już wiadomo, że nastolatka jest w jeleniogórskim szpitalu. Dowiedzieliśmy się, że wkrótce zostanie lub już została wypisana ze szpitala. Niewykluczone, że dwunastolatka zostanie odebrana przez rodziców i wróci do miejsca zamieszkania albo przewieziona do innej placówki leczniczej, bo tak zdecyduje sąd. Może się zdarzyć, że dwunastolatka trafi na obserwację psychiatryczną. Jeśli lekarze orzekną, że dwunastolatka wymaga leczenia szpitalnego w związku z czynem, który popełniła, dziecko zostanie poddane kuracji.